Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jakie są problemy z Windowsem jedenaście oraz w jaki sposób je naprawić. Oglądajcie. Na samym początku wspomnę o tym, jakie problemy znajdują się w Windows jedenaście, dlaczego w ogóle ten film powstaje oraz w jaki sposób te problemy naprawić. Jeżeli chodzi o filmy poprzednie z Windowsem jedenaście, wspomniałem już o kilku problemach, które tam się pojawiają, czy to w filmie porównującym Windows jedenaście, czy to w filmie z optymalizacją Windowsa jedenaście i tam nie do końca wyjaśniłem, w jaki sposób te problemy naprawić. Chcę wspomnieć o tym, że jeżeli Wy macie jakieś problemy z działaniem Windowsa jedenaście, poza problemami na systemach, które nie spełniają minimalnych wymagań, możecie napisać w komentarzu, a ja postaram znaleźć się na to rozwiązanie. A teraz przejdźmy do problemów, które występują w Windowsie jedenaście i w jaki sposób możecie je naprawić. Na pierwszy rzut trafia się tutaj aktualizacja BIOSa, czyli problem, który mnie tknął praktycznie na samym początku. Po prostu kiedy zainstalowałem Windowsa jedenaście, nie dało się kompletnie grać w nic, co trwa po prostu dłużej. Grałem sobie na przykład w Counter-Strike'a z kolegami na Faceicie i mega dużo się wkurzałem i irytowałem z tego względu, że system po prostu mi się wyłączał i nie znałem powodu, nie mogłem tego znaleźć, aż w końcu zobaczyłem logi systemu, że był problem z zasilaniem i nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że zasilacz mi pada, myślałem, że płyta główna nie wyrabia, jeżeli chodzi o sekcję zasilania, a tu się okazało, że co? Że trzeba zaktualizować BIOS. I dla niektórych to może być bardzo oczywiste, że warto by zaktualizować BIOS, kiedy aktualizujecie sobie system. Dla mnie to nie było oczywiste, bo stwierdziłem, że przecież co ma BIOS do systemu? A po prostu ma bardzo dużo do systemu i faktycznie trzeba go zaktualizować. Problemem, który tutaj występował, był e, crash z smutn- ze smutną buźką, taką czarną, smutną buźką i w ten sposób możecie sobie ten black screen tak zwany naprawić. Po prostu wystarczy zaktualizować BIOS i już tego problemu nie będziecie mieli. Kolejnym problemem, jaki występuje w Windowsie jedenaście, jest to niestety Virtual Memory, która nie działa tam bardzo dobrze. Jeżeli dobrze pamiętacie, to w filmie z optymalizacją RAMu mówiłem o właśnie wirtualnej pamięci operacyjnej, czyli że możecie wykorzystać sobie pamięć systemu właśnie po to, aby podbić sobie gdzieś tam ilość pamięci operacyjnej, co niestety w Windowsie jedenaście aktualnie nie działa bardzo dobrze. Jeżeli zadeklarujecie sobie jakąś większą liczbę, jeżeli chodzi o Virtual Memory, no to niestety system będzie się Wam wykrzaczał, będzie blue screen i będzie właśnie problem z pamięcią, Virtual Memory, coś tam pamięć i to wygląda tak, jakby albo Wam kość po prostu gdzieś tam padła w komputerze, albo jakby dysk się Wam psuł, no bo blue screen kojarzy się od razu mi po prostu z dyskiem. Nie wiem jak Wam. Ale łatwym fixem jest po prostu to, żeby na razie z funkcji Virtual Memory nie korzystać, z tego względu, że ta funkcja po prostu jest zepsuta i nie działa tak, jak działać powinna. Kolejnym problemem, który występował w Windows jedenaście, który mogliście zauważyć bezpośrednio na filmie Windows dziesięć kontra Windows jedenaście, było to, że to okienko tam uciekało i płynęło sobie po monitorach i nie chciało przestać, myszka się bagowała. I łatwym fixem na to jest po prostu to, aby usunąć aplikację Transcoolant T B. Przynajmniej u mnie to zadziałało. Transcoolant T B powoduje to, że efekt aero, czyli tam efekt przezroczystości na dole paska, jest po prostu totalny, w sensie ikony po prostu są, są na dole, ale są bez koloru tła i to bardzo mocno to powodowało. O, oczywiście dla nie wszystkich ten fix może działać, bo nie wszyscy może mają tę aplikację, więc jeżeli macie ten problem, a tej aplikacji nie macie, to kolejnym fixem jest, aby wyłączyć przezroczystość właśnie tego paska na dole wbudowaną w Windows jedenaście. Wystarczy tak naprawdę pobrać sobie z optymalizacji Windowsa dziesięć całą paczkę i tam tylko wyłączyć D V R i te wszystkie funkcje, które tam są w rejestrze, bądź wejść po prostu w wydajność komputera i tam w wydajności odznaczyć wszystko, co jest związane z przezroczystością i to powinno Wam ten problem załatwić, czy też po prostu powinno Wam to pomóc. Oczywiście znajdziecie również mnóstwo innych poradników na internecie, które pomogą Wam w sprawie tych folderów, czy też tych poprzednich błędów, aczkolwiek te fiksy, które Wam tutaj daję, one są po prostu sprawdzone, one po prostu działają. I kolejny problem, chodzi tutaj o wydajność. Jeżeli chodzi o wydajność na systemie Windows jedenaście, w teorii powinna być wyższa, ponieważ input lag jest odczuwalnie mniejszy, aczkolwiek jeżeli spojrzymy sobie na statystyki na Versusie, to tak naprawdę input lag, jak i F P S są na minus, to znaczy input lag jest po prostu większy, czyli mamy większe opóźnienie, a F P S-ów jest po prostu mniej. I to tyczy się tylko i wyłącznie mojego komputera. To znaczy, jeżeli macie komputer z architekturą Intel, jeżeli macie procesory Intela, to nie powinniście odczuć tego spadku F P S-ów, powinno być wręcz na odwrót. Nie wiem, czemu w ten sposób jest, ale ostatnio zwróciliście mi na to uwagę, że ten spadek F P S-ów jest tylko i wyłącznie na Ryzenach. No i od tamtego czasu przeglądałem sobie filmy w internecie, na YouTubie, jak wyglądają te statystyki i faktycznie okazuje się, że na Ryzenach jest spadek F P S-ów przy większości grach, czasami jest tych F P S-ów więcej, bądź też równo, ale w większości jest po prostu spadek. Tak na Intelu jest na odwrót, w większości jest po prostu trochę więcej F P S-ów, jest tyle samo F P S-ów, a rzadko kiedy zdarza się, aby tych F P S-ów było mniej. Więc myślę, że kwestia jest tutaj architektury Ryzena kontra architektury Intela, więc jeżeli macie Intela, to nie zastanawiajcie się, możecie sobie aktualizować do Windowsa jedenaście, możecie sobie zrobić to bezpłatnie, więc jeżeli macie Intela, to warto to zrobić, jeżeli macie Ryzena, no to ja cały czas oczekuję na tę aktualizację, która faktycznie te F P S-y naprawi. Myślę, że za kilka, za miesiąc bądź też kilka miesięcy zrobię kolejne porównanie F P S-ów względem początkowej wersji Windowsa jedenaście oraz tej ostatniej Windowsa dziesięć, którą miałem na komputerze, po to, aby sprawdzić, czy faktycznie jest już jakiś progres, czy jest już lepiej na, na, na Ryzenach, no bo faktycznie, jeżeli macie jakieś Ryzeny słabsze, powiedzmy dwa tysiące czterysta i F P S-y wam spadną, no to będzie to mega odczuwalne. Dla mnie to mega odczuwalne nie było, więc ja nie cofam sobie do Windowsa dziesięć. Faktycznie, gdybym miał gorszy komputer, to zastanawiałbym się, czy czasem sobie nie cofnąć aktualizacji do dziesiątki. Teraz tak zastanawiam się, czy jeszcze więcej ten problemu system Windows jedenaście ma, ale nie. Więc jest tak naprawdę całkiem dobrze, no bo tych problemów znacznie dużo nie ma. Jest to, wiadomo, początek jakby oficjalnej wersji Windowsa jedenaście. Podejrzewam, że w wersji preview, czyli w wersji beta, no było tego znacznie więcej, więc jest tak naprawdę dobrze. Myślę, że ten film Wam się spodobał z tego względu, że te problemy mogły się u Was pojawić i mogliście po prostu je sobie w łatwy sposób dzięki mnie naprawić. Tak więc w tym filmie to było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz subskrypcję z dzwonkiem po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć!